Dzień dobry moi Państwo, witamy w województwie warmińsko-mazurskim. Warmińsko-mazurskie, właściwie południe tego województwa, to cudowna miejscowość Giętkie, z którego pochodzą nasze cudowne dziewczyny Joanna i Kazia.
Tak jest. Tak.
Kazia i Joanna, KGW w Giętkim. Ale żeby nie było tak łatwo, jesteśmy w Rudej. A Ruda, numer nie powiemy jaki, ma cudowną chatę mazurską, w której dzisiaj gotujemy. Zapowietrzyłem się aż.
Aha, aż bardzo.
Co gotujemy?
Czarninę.
Czarnina. Co robimy?
Czarninkę gotujemy z kaczuszki.
Czyli bierzemy mięsko, trochę je przekroimy.
No właśnie, bo to mi się nie zmieści w garze.
No nie zmieści się, bo jest za dużo.
Kazia, mam odpalić ogień?
Mhm.
Już?
Tak, tak, kochanie, już musisz to zrobić.
Dobra. Cykam, kochana. Skrzydła są.
Tak jest.
Góra korpusu. Nie, dół
Jest.
Korpusik jest, tak.
korpusu.
Wrzucić.
Podroby fajna rzecz, dadzą trochę słodkości w tym bulionie, nie?
Tak, szczególnie wątróbka.
Mhm. I tłuszczyk.
Mhm. A dziewczyny, powiedzcie mi, wszystko wrzucacie od początku zimne do zimnej wody?
Mhm.
Tak, tak.
Czyli nie czekacie, aż się szumuje, czy i ściągnie?
Nie czekamy, aż się...
Nie.
Nie, nie, do czarniny nie.
Wezmę kawałek ręczniczka. Teraz będziemy wrzucać warzywa, cebulkę.
Tak, cebulkę.
Może przekroimy ją na pół, żeby to tak się zmieściło wszystko fajnie.
Aha. Cebulka musi... Nieopalana. W całości.
Nie opalane, może być taka.
Pięknie.
Mhm.
Marchewka obrana. Uwaga na palce.
Marcheweczki obrana, tak.
Marchewka doda nam mnóstwo słodyczy.
Słodkości, tak.
I wrzucamy jeszcze kawałek selera.
Dobrze.
Mhm.
A, że nie cały?
Proszę. Nie, za
Za dużo by było.
Nie, bo to za dużo, no.
dużo by było.
O, listek.
Dobra, fajnie.
Nie wszyscy lubią ten aromat, tak?
Sterczyk laurowy. Wrzucimy ze dwa takie listki.
Ziele angielskie.
Dobrze. A umówi się u Was też listek bobkowy?
Tak.
Bobek
Mhm.
Tak.
albo liść laurowy.
No już trochę. Pieprz ziarnisty, kolorowy, tak, będzie kolorowo.
Widzę, że kolorowy, fajny. No, super. To nie jest łatwo taką krew przygotować w ten sposób, żeby ona nam się nie ważyła i nie ścinała.
Tak.
Kazia, ty jesteś specjalistką. Opowiedz, jak to robisz.
Bo przede wszystkim przed spuszczeniem krwi z kaczki czy z gęsi do miseczki dodajemy ocet i sól.
Tak. Mhm. Okej, a w jakiej proporcji?
Tak, 2-3 łyżki trzeba, tak, wystarczy.
Wystarczą, żeby jej się nie ścięło.
No i szczypta soli. I wtedy nie będzie skrzepów.
Okej. I spuszczamy do środka, mieszamy i już.
Tak, dopiero wtedy.
Ona musi siedzieć w lodówce, rozumiem, prawda?
Tak, musi.
Tak? Dobra. Mamy nasz wywar. Jest piękny i złocisty, cudowny, kaczy i wrze.
Dalej musimy przygotować czarninkę.
Okej.
Bierzemy odrobinę mąki. Cynamon ciut, ciut.
Okej, dobra.
Tak smakowo, tak ździebko, żeby nie za dużo, bo
Dobrze.
w pierniczku jest cynamon.
A, to jest przyprawa piernikowa.
I tak, to jest piernik utarty.
Świetnie. Ach, piernik utarty.
Nawet z Torunia.
Fantastyczny, z Torunia.
Tak.
Pozdrawiamy Kujawsko-Pomorskie. Uuu, zaraz do Was przyjedziemy.
Tak. Odrobinę majeranku dajemy.
Świetnie.
I możemy do smaku ewentualnie, ale naprawdę ociupinkę cukru.
Cukier. Cukier i ocet to fajnie się składa, tak.
I już jest wszystko.
Połączenie idealne.
I wszystko w zupełności wystarczy.
I mamy to.
Mieszamy i wlewamy czerninkę do bulionu.
Tak. Pięknie.
I nie ma prawa się zważyć.
Nie no, rzeczywiście wszystko gra.
I skrzepów też nie będzie.
Nie było ich, bo żeśmy, tak jak opowiadałeś wcześniej, wlewali tą krew do miseczki z octem.
Tak. Do miseczki niestety trzeba troszeczkę octu i soli.
Octu i soli.
I wtedy wyjdzie idealna czerninka.
Czy czernina ma tak, że nie można jej zagotować, tylko podgrzewać trochę jak...
Nie, ja gotuję ze 20 minut, tak, co najmniej, bo to jest krew i troszeczkę mąki, mąka surowa.
Może być gotowana. Dobra, dobra. Dziewczyny, to chyba jest gotowe. Wykładamy zupę.
O, takie ziemniaczki piękne.
Tak, w zupełności
Ale fajne.
O, o tak.
wystarczy.
Dobre, no to lądujmy. Tu trzeba uważać, ale zobaczcie, jakie cudowności mamy na talerzu.
Pietruszkę może
Dwie łychy, co?
Już w międzyczasie mogę kroić, no nie?
w zupełności wystarczy.
Wystarczy. To jest fajna, ona jest treściwa zupa, nie?
Ewentualnie można dokładkę sobie poprosić.
Można, można, można. Danie główne KGW Giętkie, a KGW Giętkie zmieniło się jakoś. Gdzie jest Kazia i Jasia?
Odpoczywają.
Odpoczywają. A z nami dzisiaj Monika i Dawid, cudowne małżeństwo, które wiele lat spędziło, no właśnie nie w Giętkim, a daleko za granicą, a dzisiaj jest z nami i będziemy przygotowywać właściwie Dawidowe, nie? Danie.
Tak.
Co to będzie? Opowiadaj.
Będzie kaczuszka.
No.
Kaczuszka duszona w kapuście.
Okej.
Podawana z ziemniaczkami. Czy kapusta z winkiem, no tych składników trochę jest.
Dobra. Dobrze. No to wycinaj waść.
Kaczuszka będzie w pełni wykorzystana, nigdy się nic nie
Dobrze, zaczynamy.
Nie może, absolutnie.
marnuje. Wcześniej z krwi było przygotowana już czarninka.
Mieliśmy czerninę, to prawda. Zacząłem gotować wodę, bo rozumiem, że ona będzie fajna na bulion.
Czekaj, od razu.
Taki bulion, który będziemy podlewać wszystkie inne rzeczy, nie?
Tak, dokładnie tak.
Dobra. Powiedzcie mi, co jeszcze do tego bulionu trafia? Jakie warzywa? Bo widzę, że trochę przygotowaliście.
Wiesz co, wrzucimy tak jak standardowo na rosół, więc to możemy też do bulionu dorzucić od razu.
Dobra. Dorzucamy. Wrzucam, zabieram. Monika, podasz mi warzywa?
Oczywiście.
Super. Tu mamy piękne nasze skrzydełko. Jedno, drugie. Przecinacie cebulki, opalacie? Coś z nimi robicie?
Do rosołu możemy delikatnie opalić.
No. Dobra, będziemy opalać.
To do rosołu, to na boczek wkładamy.
Znajdźmy sobie naszą tutaj tą. Ogień jest, świetnie. A macie widelca tam? To dajcie, to nabijemy sobie to.
Już.
Będziemy jarać ją. Ja złapię jeszcze jedną zwykłą. Seleros może być?
Poproszę.
Oczywiście, tradycyjnie.
Dobra. Pół. Kasia mówiła, że ten, jak robi selera do czerninki, to daje go niedużo, wiesz? Wrzucam. Jest. Marchewka dla słodkości, pietrucha też.
Oczywiście.
Oczywiście.
Dobra, no to w całości. Siup.
Ja jak robię rosół, to jeszcze lubię dodawać sobie Dodaję zawsze trochę czosnku, dodaję też goździki, ale to mówię, to jak już robię typowy rosół.
Czosnek nie. Czyli co, będziemy korzystać z udek. Czy ty je smażysz, czy ty je pieczesz? Jak robisz, Dawid?
Już najpierw będę je delikatnie obsmażę, potem będę to dusił.
Okej. Fajnie. I tak samo piersi, rozumiem.
Tak samo piersi. Najpierw piersi delikatnie wykorzystamy tą skórę, która jest na piersiach, żeby ten tłuszczyk, który jest na tej skórze, wytopił się i właśnie dzięki temu uzyskamy dobre smarowanie dla reszty produktu, żeby już nic innego nie dodawać.
Dobra. Wytopił się. Super. Tak jest. Kaczka jest fajna, kaczka jest krucha, ma dobrej jakości, fajne, ciemne mięso. Kaczki, gęsi bardzo często, my ich wszystkich tych, co produkujemy w Polsce, nie zjadamy, ale jadą na naszą zachodnią granicę i są też w Unii Europejskiej tak naprawdę jednym z lepszych produktów.
Też ładnie pokrój.
Ja zawsze jak sięgam po kaczkę, to wiem, że ona zawsze będzie tip-top. A taka jeszcze żółciutka tutaj ze wsi, aż mi się gęba śmieje. Dobra, cebulę zjarał? Zjarał sztojer. No to wrzucamy. Hop, pyk, mamy. Dolna część korpusu.
Kuperek.
To jest i szyjka.
Chciałbym wytopić tłuszczyk, nawet kładziemy bezpośrednio na zimno patelnię, żeby delikatnie, powoli wytapiał się tłuszczyk, który też przyda się nam do, że tak powiem, obsmażenia kolejnych części.
A ona się będzie wytapiać później, tak? Dobra. Okej. Robimy współzawodnictwo. Łapiemy sobie każdy ćwiarteczkę. A, tutaj wymiana była noża. Dziękuję bardzo. <laughs> Słuchajcie, ja zawsze najpierw oczywiście tłumaczę, na czym polega nasza dyscyplina, prawda? Nasza dyscyplina polega na tym, że ja skończę szatkować, a wy już szatkujemy!
Ale to chyba nieuczciwe zaczęcie.
Oha, super!
<laughs> W ten sposób zawsze zyskuję przewagę. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby nie poleciały nam palce. Walczą, walczą!
Jest!
I ło!
Wygrałam, wygrałam.
Pogonili mnie. Słuchajcie, ja tak się odgrażałem przed zdjęciami, mówię.
Nie powiedzieliście, w jakich kawałkach.
Takie grube, kochanie.
A nie, no nie, nie, to dyskwalifikacja.
<laughs> To ma być, wiesz...
Nie, no dobrze jest.
Kaczka ma taki swój specyficzny aromat, smak i nie chciałbym go zbytnio zabić, więc używam podstawowych przypraw, a więc sól, pieprz i trochę kminku.
Pewnie. Mhm.
I to wszystko tak naprawdę.
Dobra. Kminek, łapię. Sypię po prostu na mięcho. Sypię, sypię.
Dokładnie. Tak, sypiemy na miękko, sól, pieprz,
Dobra, dobra. Fajnie. Proszę bardzo.
który nam tutaj się...
Skończmy sobie sól, pieprz. Ale pamiętajmy jeszcze o trzech przyprawach. Liść laurowy, ziele angielskie, które mam tu, plus pieprz.
Pieprz, dokładnie.
Odkryjmy i wsypiemy sobie. Przełóż gdzieś tą pokrywę i wrzucaj.
To ja wrzucę. Tak, wrzucimy kilka,
Dobra. Listek.
trzy liście, ze trzy liście laurowe, trzy ziela angielskiego i kilka pieprzu.
Świetnie. Proszę bardzo.
I to będzie wystarczające.
No i dobra. Zakrywamy, dusimy. Wkładamy nogi, co?
Tak, można już wkładać nóg, troszeczkę nam się tłuszczyku wytopiło, więc będziemy mieli na czym to dalej podsmażyć.
Dobra.
Monia, więc może ty zajmiesz się boczusiem na kosteczkę, a ja zajmę się cebulką.
Pięknie. O, ładnie. Dobra. I rozumiem, że chcesz kaczkę jeszcze podpiec.
Tak, będziemy ją trochę podpiec, poddusić nawet bym powiedział, przykryjemy, poddusimy, żeby ona delikatnie w takiej temperaturze około 170 stopni przez około 1,5 do 2 godziny, żeby po prostu była bardzo mięciutka, żeby po prostu odchodziła od kości, bo część tej kaczuszki użyjemy, posiadkujemy, wrzucimy do kapusty, żeby razem wszystko fajnie przeszło, a część zostanie, pójdzie po prostu w całości na talerz.
Dobra. Dobra. Nawet. Okej. Tak. W całości. Fajnie. Coś jeszcze podajecie do tego? Zaraz zajmiemy się naszą kapustką.
Będziemy dzisiaj serwować z ziemniaczkami.
Ziemniakami. I rozumiem, że tłuszcz z boczku tak naprawdę będzie nam dawał ten smak do kapusty.
Dokładnie wykorzystamy go do, że tak powiem, zeszklenia naszej cebulki, a potem do tego dorzucimy kapustkę.
Okej. Dobra.
Dodajemy cebulkę.
Dobra. Monia, ty masz co robić tam? Masz kapuchę.
Ja czekam z kapustką, dokładnie.
Dobra. Boczuś, cebulka, kapusta.
Dokładnie. Wrzucamy kapustkę.
Ja wam jeszcze trochę wsypiemy. Dobra. Monika, idziesz? Z tą swoją grubo porżniętą.
Ale wygrałam.
No wygrałaś, no.
Nikt nie powiedział, jaka ma być ta kapustka.
Dorzucimy jeszcze resztę. Czekaj.
Nikt nie powiedział.
Dorzucimy resztę, żeby nic się nam nie zmarnowało.
Dobra. No to siup. Widzimy się za 2 godziny. Gotowa. Cudownie. Uważajcie, bo ciepłe.
Piersi będziemy, rozdrobnimy je delikatnie i wrzucimy. One się fajnie już tak, wrzucamy je do kapusty.
Do kapusty? Ekstra. A powiedz mi, ten sosik, chcesz dolać go do kapustki?
Śmiało można dolać do kapusty.
Dobra.
Kapusta jeszcze nie była przyprawiana, więc te wszystkie przyprawki, które tam są, nam skoczą i dadzą nam jeszcze lepszy aromat.
Wytrzymaj. Dobra. Dobra.
I tak samo dorzucamy kapustkę.
Dobra. A, dawaj. Od razu. Super.
<laughs> Mówię, kaczuszkę.
Kapustkę? Myślę, że kapusta, myślę, że kaczuszce.
<laughs> Tak, kaczuszkę.
Dobra.
Pomieszamy to wszystko ładnie.
Państwo wiedzą, o co chodzi. Wszystko widać. No. Mieszam.
Mieszamy. I teraz jest czas na doprawienie tego wszystkiego.
Jeszcze.
Tak, teraz damy trochę soli, pieprzu.
Okej. Co dajesz? Dawaj.
Popieprzymy, posolimy, a jak można odrobinę więcej soli, elegancko.
Fajnie.
Do tego dorzucimy troszeczkę soku z cytrynki.
Dobra. Z cytrynki? Świetnie. To też wyciąga trochę kolor, nie? Z samej kapustki, ona się robi bardziej czerwona.
Dokładnie. I do tego damy troszeczkę cukru, żeby wyciągnąć jeszcze smaczek.
Cukier, kapusta, dobrzy przyjaciele. To prawda.
I oczywiście najważniejszy składnik naszej produkcji, wytrawne czerwone wino.
Co jest? Jest! Gdzie chcesz, Dawid, żebym wylądował? W którym miejscu?
Może być tak na...
Tak, o. Tak, o.
Tak, o, tak, wiesz. Tak, żeby było ładnie.
Tak, o. Dobra.
Fajnie, to będzie półmisek dla paru osób, nie? Chyba że sami to zjemy we dwóch. Ziemniaczki po prostu z wody, gotowane, nic więcej.
Też nasze wiejskie. Słuchajcie, wszystko jest naturalne, wyprodukowane na wsi.
Oczywiście. Pięknie. Niech skoczą jeszcze do tego nasze udka. Jakieś zielone coś. Może jakieś oregano, pietrucha. Może jeszcze trochę mięty złapię. Popatrz, i tak sobie myślę, że wymieszamy te trzy ziółka i położymy je ładnie z tej strony.